Moi drodzy, witajcie na moim kanale Kht Sky Horse. Dziś będzie taki trening z osobą towarzyszącą. Ta osoba to Nuli. Mam nadzieję, że ją znacie. Nagrywa o hobby horse'a i będziemy sobie razem tu robić trening. Oczywiście ja biorę Aronka, a ona bierze swojego hobby horse'a Fajera. Więc zapraszam do oglądania. Nasz parkour. Oto przez Nui. Dobra, start. Czysty przejazd.
No. Przejazd Kht Sky Horse. No start, dawaj. Mm. Ale to... <laughs> Spoko.
To jest krótki stępik. Kocham energiczne stępiki.
A to ty masz jakiś zwykły stępik, ja mam energiczny. No nie wiedź we mnie, babo.
No już średnio widać, bo już ciemno jest trochę.
Not my problem. No to było wcześniej.
Ale to jest taki wieczorny trening. Mówiłam ci, żebyś od tamtej strony nie skakała, wiesz dlaczego.
Ale przeskoczyło.
Ja już na takich luźnych wodzach.
No ja też nie.
Pięknie. Cynamon!
Cinnamon, fajne!
Jej! Dobra, przez drągi. Z tempikiem. Dobra, skok. Pięknie. Dobra.
Dzisiaj na innym koniu jeżdżę. Wyciągnąć tytuły.
Dobra, teraz przez y, wyższą przeszkodę. Dobra. Czy to się tak świeciło tu? Dobra, nieważne. Nie.